Cały klub piłkarski Raimona walczy z organizacją, która chce wyeliminować futbol poprzez modyfikację linii czasu. Więc przenieśliśmy się w przeszłość, aby stworzyć najsilniejszą jedenastkę wszechczasów.
Gol! Drużyna Imagawy ma drugą bramkę!
Co? I co teraz?
To zły znak dla naszej drużyny. Musimy szybko się z tego otrząsnąć.
O, biedny Ricardo.
Marzenie o rządzeniu światem!
Przebili się przez nocną fortecę.
No nie, co teraz zrobimy?
Wznowienie gry. Czy drużyna Ody odrobi stratę?
Trzymajcie dobre tempo! Dacie radę!
A ty dokąd?
Podaj, fej!
Nie ma mowy!
Ricardo Dirigo samotnie pędzi na bramkę przeciwnika.
Co za głupiec.
Ricardo, pamiętaj, nie śpiesz się! A, nie, pędź, pędź, śpiesz się! No wiesz co?
Dirigo zbliża się do bramki przeciwnika, ale obrońcy rywala zastępują mu drogę.
Dość popisów!
Dirigo nie ma wolnej przestrzeni, by oddać strzał.
Ricardo, do mnie!
Podaj, podaj piłkę! Wcale nie, strzelaj! Dlaczego ty mi wciąż zaprzeczasz?
Bo się znam.
Musi się udać.
Maestro arcydyrygent! Uzbrojenie!
Znowu nic.
I nie masz jeszcze dosyć?
Mój Ricardo! Zupełnie bez sensu.
Oskar do November. Drużyna Imagawy kontratakuje.
Jak sprawić, by uzbrojenie zadziałało?
Nie da się ukryć. Są pod presją.
Chociaż to tylko bitwa Kemari. Będzie miała wpływ na reputację pana Ody. Przerwijmy ją.
Nie, mój panie. Bardzo mi przykro, ale nie będziesz rządzić całą Japonią.
Ricardo Dirigo.
Co się dzieje, panie?
Napastnik Imagawy otrzymuje piłkę dzięki serii szybkich podań.
Zbliżają się!
Taskę! Nocna forteca!
Taskę!
Działamy! Spróbować nie szkodzi. Do boju!
Tak!
Nocna forteca!
Tak, brawo! Na co czekasz?
Sherwind przejmuje piłkę w locie.
Wiktor!
Ricardo!
Tylko nie przyspieszaj! Podaj piłkę dalej!
Wcale nie! Naprzód!
Dlaczego mu to mówisz? Przecież on nie jest jeszcze gotowy.
Bo mam swoje powody!
Naprawdę?
Ricardo musi jak najszybciej wykształcić w sobie siłę, żeby utrzymać aurę samego Nobunagi.
Jaką aurę Nobunagi?
Ricardo jest otoczony!
Teraz wyjdzie.
Uzbrojenie! Rigo po raz kolejny nie zdołał wykonać uzbrojenia!
Podaj piłkę do mnie! Nie do niej!
Dlaczego nikt nie pilnuje Bety?
Długie podanie do November!
Wracamy!
Ja nie pozwalam!
Wspaniale!
Taskę! Możesz grać?
Chyba tak.
Jak śmieszny amatorze!
Było gorąco.
Panie, co chcesz zrobić?
Proszę, zaczekaj.
Co? To pan Nobunaga? Tutaj?
Ricardo Dirigo, podejdź natychmiast.
Drogi Ricardo!
Ricardo! Co ty sobie, chłopcze, wyobrażasz? Przegrywamy tę bitwę wyłącznie przez ciebie, słyszysz? Cała drużyna tylko skorzysta na tym, jeśli natychmiast zejdziesz z pola bitwy.
Pan Nobunaga jest wściekły na nas. Muszę zareagować. Panie Nobunaga!
Proszę, zlituj się, panie! Błagam, pozwól Ricardo grać do samego końca.
Dziewczyno, nie wtrącaj się!
Ricardo ćwiczył grę przez cały czas, wkładając w to całe swoje serce, mój panie. Ćwiczył w dzień i w nocy, w deszczu i w słońcu. Niemal bez przerwy, więc błagam, pozwól mu dokończyć grę w tej bitwie.
Droga Katsu.
To bardzo szlachetne. Dlaczego robisz coś, czego nie musisz? Robisz zbyt wiele. Zacznij myśleć i przewidywać. Wykorzystaj atuty ataku i obrony, to najlepsza strategia.
Najlepsza? Tak.
Nie wolno ci zapominać, że twoją rolą jest myślenie, jak poprowadzić drużynę i w ataku, i w obronie.
O.
A tymczasem robisz mnóstwo prostych błędów. Jesteś dla rywala przewidywalny.
On naprawdę doskonale rozumie grę. A przecież widzi mecz futbolowy pierwszy raz w życiu.
To obserwator, który śledzi rozwój gry i ma świadomość każdego ruchu, który miał miejsce w trakcie całego meczu.
To on. To o niego chodzi.
Dziękuję panu za te cenne uwagi.
Czy drużyna Ody zmieni jeszcze losy tego meczu?
Słuchajcie, nasz plan jest taki. Ricardo, ty nie dotykasz piłki.
Ale Tukichiro, w ten sposób nie wygramy!
Wiem o tym, Mario, ale wygrana to na razie drugorzędna sprawa. Dobrze mówię?
Tak!
Dlatego nie zbliżasz się do piłki, aż dam ci znak. Zrozumiałeś, Ricardo?
W końcu się poddał.
Drużyna Ody, atakujcie z całą mocą!
Tak!
Odbierzcie im piłkę!
Tak!
Drużyna Ody wciąż atakuje, a drużyna Imagawy bohatersko się broni.
Nikt nie zwraca na mnie uwagi.
Tak jest. Przesuwaj się, ale nie rzucaj w oczy.
To już koniec waszych popisów. Uwaga! Ricardo! Niech cię! Wykorzystaj atuty ataku i obrony, to najlepsza strategia.
Maestro arcydyrygent! Uzbrojenie!
Wspaniale!
O to chodziło!
Mój ruch! Czeka!
Komenda bramkarza! 0-3!
Drużyna Ody właśnie doprowadziła do remisu.
Brawo, Ricardo!
A co tu się wydarzyło?
Doskonały strzał.
Tak! Brawo, Ricardo! Posłuchałeś sercem i dałeś radę! Panie Nobunaga?
Mixi Max, tak?
Tak, to ten sprzęt. Proszę użycz nam swojej mocy, by uratować przyszłość.
I tego mam użyć, celując w siebie i Ricardo?
Panie, nie daj się zwieść! To może być niebezpieczna broń palna, która może doprowadzić do wielkiej tragedii.
To wcale nie jest broń. To sprzęt, który przekaże aurę pana Nobunagi do Ricarda.
Przekażę moją aurę temu chłopcu.
Postanowiłem. Chcę spróbować.
Dziękuję panu.
Jesteś pewien, panie?
Wiem, że on mówi szczerze. Widziałem to w jego oczach.
Świetnie! Wszystko gotowe!
To już ostatnie minuty tego spotkania. Jakim wynikiem zakończy się bitwa pomiędzy drużyną Ody i drużyną Imagawy?
Macie ich całkowicie pogrążyć, zrozumiano?
Tak! Ej, Juliet!
Musimy wygrać! Za wszelką cenę!
Mixi Max! Ha! Procedura Mixi Maxa zakończona! Świetnie! Wszystko działa!
Przystojny jak nigdy.
Przyznaję, że on budzi respekt.
Nie wierzę, jak do tego w ogóle doszło!
Ale poradzimy sobie!
Ale szybki!
Dirigo z niewyobrażalną szybkością wpada na połowę rywala.
Efemeryczne wsparcie!
Komenda
Ja sobie z nim poradzę! Bogini Sprawiedliwości, Atena! Uzbrojenie! Nie strzelisz nam bramki!
Gol! Drużyna Ody prowadzi 3-2!
Nie.
Prowadzimy.
Nie wierzę. Jak to możliwe, że przegrywamy? Koniec meczu!
Sukces!
Czyli przegraliśmy. I do tego z takimi amatorami.
Oddaj wszystkim zawodnikom Raimona miłość do futbolu. Wyłącz kontrolę umysłów.
Wyłączone, jasne? Zadowolony?
Mhm.
Co za ulga!
Ale gdzie jest trener Evans?
Powinien wciąż być uwięziony w tej ich piłce.
Tego nie wiem, tu go nie ma.
Co takiego?
Możecie sami sprawdzić.
Ona nie kłamie. Nie ma go w tej piłce.
Nie ma? To gdzie trener Evans może być?
Już dawno przenieśliśmy Marka Evansa w zupełnie inne miejsce.
To mała niespodzianka dla Bety, bo nie spodziewała się tego. Ale nie martwcie się, ja mam go tutaj.
Evans jest zamknięty w tym kamieniu czasu?
Drużyna Raimona postanowiła zwiększyć swoją siłę, stosując Miximaxa. Z naszych badań dobrze wiemy, że kamienie czasu to potężne narzędzie. Pomagają zwiększyć moc fizyczną i duchową. A taka wielka moc przyciąga inne moce do siebie. Wszyscy widzieliśmy na własne oczy, że udało im się skutecznie przeprowadzić procedurę Miximaxa. Stało się to wyłącznie dlatego, że są w posiadaniu kamienia czasu Davida Evansa. Jeśli chcemy dysponować porównywalną do Davida Evansa mocą, powinniśmy zrobić to samo, co oni z innym kamieniem czasu. Z kamieniem Marka Evansa.
A to co?
Beta, jesteś słaba i żałosna. Naprawdę ktoś taki ma być dowódcą z Eldorado?
Gama.
Protokół Omega 2.0 właśnie przestał istnieć. Ruszaj. Nasz mistrz czeka na ciebie.
Co za wspaniała bitwa!
Dziękuję.
Wyobrażam sobie, jak wściekły jest teraz Imagawa.
Bardzo chciałbym zobaczyć jego minę.
Jeszcze kiedyś wrócę, Nobunago! Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa i poprzysięgam ci zemstę!
Smacznego! Pyszne!
Ricardo Dirigo, teraz, kiedy przekazałem ci moje moce poprzez aurę, proszę walcz dalej w waszych bitwach Kemari, czy jak je nazywacie, w meczach futbolu. Chcę być z ciebie dumny.
Dobrze, nie zapomnę twojej szczodrości, panie.
A przy okazji, mówiłeś, że nie będę rządzić Japonią.
Mój panie, chyba nie wierzysz w te banialuki. To niedorzeczne i oburzające.
Wierzę, że Ricardo przekazał mi prawdę, bo to uczciwy i szczery chłopak. Mógł powiedzieć, że będę rządził całym światem, żeby zapewnić sobie w ten sposób wolność. Ale on postanowił być ze mną brutalnie szczery, powiedział całą prawdę.
W dniu, w którym powiedziałeś mi prosto w twarz, że nie będę rządzić Japonią, czy nie bałeś się, że słono za to zapłacisz?
Tak.
Pozwól, że zadam ci jeszcze ostatnie pytanie.
Słucham.
Czy mogę zmienić swój los?
Tego nie wiem. Przykro mi.
Więc jest szansa, tak?
Chciałbym znać odpowiedź.
Marzę o rządzeniu Japonią. I teraz straciłem swe wielkie marzenie.
Ale panie Nobunaga, proszę tak szybko nie skreślać swojego marzenia, bo zapisze się pan w historii. Każdy ma prawo wziąć los we własne ręce. Ma pan moc zmiany przeznaczenia.
Ja mam moc zmiany mojego przeznaczenia?
Tak.
<laughs> W takim razie chcę spełnić swoje marzenie. Dziękuję za ukazanie mi waszego oddania futbolowi. Walczcie aż do końca gry!
Oto ona. Moc samego Nobunagi Ody, obserwatora, który kreuje przebieg gry. Potrafi ocenić zawodników i umie wykorzystać każdy ruch na boisku. To pierwszy zawodnik najwspanialszej jedenastki.
Oni są naprawdę wspaniali.
Wciąż nie mogę w to uwierzyć.
Tukichiro!
Tak?
Zaimponowałeś mi swoją strategią.
A, panie!
Mam dla ciebie pewną propozycję. Chcę, żebyś został moim pomocnikiem.
O, tak, mój panie!
Musimy wracać.
Rety, jestem ogromnie szczęśliwy, że mogłem poznać futbol.
Też się cieszę.
<laughs> Arion, wyruszam w podróż.
A?
Jest tyle wspaniałych rzeczy w naszym kraju, których nie zobaczę. Na razie znam tylko naszą prowincję Owari, a chcę ruszyć przed siebie i odkrywać. Po spotkaniu z wami marzy mi się wyprawa w wielki świat, by przekonać się, czy znajdę tam dla siebie nowe miejsce.
Taskę.
A jeśli po wszystkich swoich przygodach wciąż będę chciał prowadzić sklepik z tofu, to będzie to najlepsze tofu na calutkim świecie.
Świetnie! Masz już wszystko zaplanowane.
Pewnie, że tak.
Nie spotkamy się więcej.
Niestety, nie należę do twoich czasów, Katsu.
Wiem. Ale musisz wiedzieć, że moje uczucia do ciebie przenigdy się nie zmienią.
O, przepraszam.
Proszę, weź to ze sobą.
Katsu, żegnaj.
Proszę, zgódź się. Nieważne, nic takiego.
Droga Katsu, mogę poprzysiąc ci, że uratuję futbol. I nigdy nie zapomnę czasu, który razem spędziliśmy.
Wiem.
Co za przygoda! Dobrze wiedzieć, że Tokihiro będzie następcą pana Nobunagi i będzie kontynuować jego marzenie.
Bo to Hideyoshi Toyotomi.
Dlatego nie wolno oceniać ludzi z góry. Nigdy nie wiadomo, co w życiu osiągną.
Ja wiem tylko, że czuję się wspaniale. Chciałem przekazać tym ludziom, że w późniejszych czasach powstanie futbol, który daje radość i mnóstwo zabawy. I tego dokonaliśmy wspólnie.
To na pewno.
Futbol zostanie z nami.
Spróbuj tofu, które sama przyrządziłam. Kiedy będziesz odczuwał stres, na pewno pomoże ci się odprężyć.
Katsu.
Mam ekscytujące wieści! Do drużyny dołącza nowa osoba! Ale jak to? To ma być dziewczyna? Zobaczycie to w nowym odcinku! Powrót przyjaciół! To będzie futbol, jakiego jeszcze nie znacie!